Dzień dobry, w dzisiejszym filmie pokażę Ci coś, na co ja czekałem bardzo długo, a co w SharePoincie pojawiło się zupełnie niedawno. Elastyczne bloki, dzięki którym możesz robić bardzo ciekawe layouty, bardzo takie, no jak sama nazwa wskazuje, elastyczne layouty, ale w jaki sposób to wykorzystać, jakie są z grubsza możliwości właśnie tego elementu, tego web partu, pokażę Ci w dzisiejszym filmie, do którego już teraz Cię serdecznie zapraszam. Ten kanał napędzany jest przez kurs Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć, który przygotowałem specjalnie dla Was, w którym dzielę się najlepszymi praktykami, technikami i zbieram w jedną całość wszystkie możliwości właśnie całego pakietu Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć, bo właśnie w tym pakiecie masz jedenaście szkoleń wideo z jedenastu aplikacji Microsoftu, które być może nie są dla Ciebie tak bardzo oczywiste, jakby się mogło wydawać. Kliknij, kup, zobacz, w jaki sposób można wspomóc swoją pracę właśnie narzędziami Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć. Ja nazywam się Automatyk Inżynier Marcin Karwowski i na co dzień wspieram firmy właśnie w lepszym wykorzystaniu narzędzi pakietu Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć oraz w budowaniu aplikacji w ramach pakietu Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć. Szczegóły znajdziesz na stronie internetowej mojej firmy, a tymczasem zapraszam Cię już teraz do części merytorycznej. Nowość w SharePoincie to taki elastyczny blok. Za chwilę pokażę Ci, jak go używać, do czego on służy. Nie będę o nim mówił zbyt wiele, pokażę Ci w akcji, jak to wszystko działa. Ale jestem sobie teraz na jakiejś witrynie SharePointowej. Nie ma oczywiście większego znaczenia, na jakiej witrynie jesteś. Klikam sobie tutaj edycja i przechodzę do edytowania właśnie tejże, tejże strony. I nowy blok to jest tak naprawdę nowa sekcja tutaj w SharePoincie. Ja przejdę sobie na dół, żeby tą sekcję dodać. Tu mam jakąś bzdurną sekcję, więc ją usunę, ale tutaj mogę dodać sobie, w tym miejscu mogę dodać sobie nową sekcję i tutaj ona, widzisz, nawet jest okraszona takim dodatkiem new i to jest flexible. Ta, ta nowa sekcja na tym poziomie niezbyt wiele się różni, ale tutaj już widać, zobacz, jest taki, jest taki jakiś elemencik, który daje mi możliwość zmiany wysokości tejże sekcji. To już jest pierwsza ciekawostka, że mogę sobie dowolnie tą sekcję już teraz rozwinąć, a w tej sekcji co mogę tutaj, co mogę tutaj zrobić? W tej sekcji mogę oczywiście dodać wszelkie, wszelkie elementy, które można było dodawać też w innych sekcjach, w tych standardowych sekcjach SharePointa, ale tu zobacz, po dodaniu jakiejkolwiek sekcji, po dodaniu, przepraszam, jakiegokolwiek bloku, ja w ramach tej sekcji mogę w dowolny sposób te bloki ustawiać. Więc daje mi to zupełnie, absolutnie nowe, nieograniczone możliwości przygotowywania słuchajcie, przygotowania layoutu i, i tutaj zobacz, właśnie w taki sposób to może wyglądać. Tu oczywiście może nie jest najlepszym pomysłem, żeby rozrzucać na lewo i prawo jakieś teksty, no ale żeby po, porozrzucać trochę na lewo i prawo na przykład obrazek i tekst, to już jest, to już jest w jakiś tam sposób uzasadnione. I tutaj zobacz, mogę sobie wrzucić obrazek, z tej strony mogę wrzucić sobie, sobie tekst. Ten tekst mogę tutaj rozszerzyć, rozszerzyć. W dół nie mogę go rozszerzyć, bo w dół muszę tu po prostu wkleić tekst i ten blok ustawi się, o proszę, do tekstu. Właśnie już automatycznie dostosuje się do tekstu automatycznie, więc bardzo, bardzo ciekawe, słuchajcie, opcje. Jeszcze jedną taką absolutnie rewolucyjną w mojej ocenie opcją, którą aby zrobić we wcześniejszym layoutie bez użycia tego właśnie elastycznego bloku, to trzeba się było mocno napracować i tutaj, aby to zobaczyć, muszę przejść do właściwości, ale właściwości tej sekcji, czyli jak sobie tutaj kliknę, o, jestem tu, widać, że jestem w sekcji, to mam tutaj jeszcze kilka opcji. Mogę przede wszystkim tu tą sekcję zrobić taką sekcją rozwijalną. I teraz zobacz, nazywam sobie tą sekcję, ja tutaj mam przygotowaną jakąś tam już odpowiedź i mogę sobie w taki fajny sposób zrobić Q and A. Czyli mogę tutaj, zobacz, zwinąć lub rozwinąć tą sekcję właśnie jak, jak mam zaznaczone, że ta opcja jest tutaj włączona. Mogę pokazać tytuł albo nie pokazywać. No oczywiście fajnie to wygląda z pokazanym tytułem. Mogę zdecydować, w jakim formacie jest tytuł mojej sekcji, w jakim formacie jest tytuł mojej sekcji, gdzie ma być ta ikona od rozwijania, czy z lewej, czy z prawej strony, czy domyślnie to ma być rozwinięte, czy zwinięte. No i teraz zobacz, zrobię, żeby było to domyślnie zwinięte, dodam jeszcze jedną sekcję tutaj, tą elastyczną, wrzucę, aby ona była również sekcją rozwijalną. No i teraz zobacz, co fajnego można tutaj zrobić i jak to, jak to w praktyce bardzo ciekawie działa. Przygotowuję sobie swego rodzaju Q and A, swego rodzaju Q and A, czyli dodaję tutaj jeszcze wewnątrz, wewnątrz tej sekcji, muszę tutaj przejść do, do tego toolboxa i w taki sposób sobie dodać tutaj na przykład jeszcze jeden tekst. To widzisz, fajnie można teraz, y, elastycznie dostosowywać, dostosowywać ten tekst. Tutaj wydłużyła mi się niepotrzebnie zupełnie, o hop, cała sekcja, więc ja ją mogę tutaj zwinąć. No ale najważniejsze, abym tu kliknął jeszcze raz w edycję i zaznaczył, że ma być domyślnie zwinięty. Ten będzie domyślnie zwinięty, ten też będzie domyślnie zwinięty. No i teraz zobacz, klikam sobie publikuj I mam jakąś stronę, na której na dole mam pytanie i po kliknięciu mam odpowiedź. Dalej mam pytanie i po kliknięciu mam odpowiedź. Zobaczcie, jak to fajnie, jak to fajnie działa. Nie muszę mieć wielkiej, długiej strony, jeżeli te odpowiedzi nie są, jeżeli te odpowiedzi, rozwinięcie tych odpowiedzi nie jest tutaj komuś potrzebne, to widzi po prostu same pytania, odpowiedzi nie widzi, a jak chce, to w taki prosty sposób rozwinie sobie tutaj odpowiedź. Bardzo fajna opcja, długo na nią trzeba było czekać, żeby można było właśnie w taki sposób postępować z sekcjami. Mało tego, z sekcjami, w których można czy to osadzić zdjęcie, czy inne opcje. Oczywiście wszelkie możliwości sekcji, edycji masz dostępne i masz omówione w szczegółach w kursie Microsoftu trzysta sześćdziesiąt pięć, który przygotowałem. Link oczywiście jest w opisie do tego filmu. A tu pokazuję tylko jedną z nowości, która pojawia się właśnie w SharePoincie, pojawiła się zupełnie, zupełnie niedawno. Wiele takich i innych zastosowań, sztuczek, czy jakbyśmy to nie, tego nie nazwali, ale takich praktycznych wskazówek, jak wykorzystywać możliwości Microsoftu trzysta sześćdziesiąt pięć w praktyce w Twojej firmie, jest właśnie w tym wspomnianym wcześniej kursie, do którego Cię serdecznie zapraszam. Równocześnie bardzo Ci dziękuję za dzisiejszy odcinek i zapraszam do obserwowania, zapraszam do lajkowania, zapraszam do komentowania, w jaki sposób Ty tą sekcję wykorzystałeś, te nowe możliwości SharePointa Ty wykorzystałeś w, w swojej firmie. Także dziękuję Ci serdecznie. Automatyk Inżynier Marcin Karwowski z R I T.